Cześć, witam. Nazywam się Tomasz Bebel. Jestem właścicielem firmy PrimoCaffe. Na dzisiejszym filmiku chciałbym Wam pokazać nową odsłonę kolorystyczną ekspresu do kawy marki Jura, model Z dziesięć o nazwie Aluminium Black. Oznaczenie modelowe, czyli produktu, to jest piętnaście cztery osiem osiem. Pokażę Wam, jakie są różnice pomiędzy tą wersją, a na przykład wersją Aluminium White i również pomiędzy wersją Dark Inox Signature. Pierwszym temacikiem, jaki tutaj się rzuca w oczy w przypadku tego modelu, o, to jest to, że ten ekspres posiada tylko przedni panel w aluminium. Czyli tak, to jest w aluminium, to jest aluminiowe, to jest aluminiowe, szczotkowane aluminium, spójrzcie. Natomiast górna pokrywa, czyli to, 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 te boczne panele, również te boczne panele są w plastiku, czyli w tworzywie. To jest taki plastik, o, spójrzcie. Tak on wygląda. Czy widzicie tu różnicę, tak? Tutaj mamy aluminium, a tu mamy połączone z plastikiem. Wersja Signature, czyli Dark Inox Signature, to, no, różni się tym, że przede wszystkim tamten ekspres górny panel ma również w aluminium i taca ociekacza, tutaj jest taka górna jeszcze dodatkowa taca jakby, jest metalowa, w chromie. Ta taca z kolei jest plastikowa. Natomiast cała reszta, wszystko pozostałe jest bez zmian. Widzicie? Czyli tak, plastik, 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 przedni panel w alumi-, w aluminium. Taca, podobnie jak w wersji Al White, również ta jest w plastiku, co uważam wadą, dlatego że przy tak dużej wartości ekspresu, tak, czyli dziesięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, bo taka jest cena detaliczna tego urządzenia, w mojej ocenie ta taca powinna być już w metalu. Poza tym żadnych uwag do ekspresów w ogólnym modelu Z dziesięć nie mam. Sprzedaję te ekspresy od kwietnia, od początku kwietnia i do tej pory nie miałem żadnej reklamacji na ten ekspres. A żeby wam porównać jeszcze obydwa ekspresy, to spójrzcie. Czarny, czarny, aluminium, aluminium szczotkowane. I chodźcie, idziemy teraz sobie tutaj. A tu mam wersję Alu White, czyli też przedni panel jest w aluminium, spójrzcie, nie? O, to jest aluminium, o, zobaczcie. O. A boki, ten bok tworzywo, białe tworzywo. Tak wygląda wersja Al White. Czyli różnią się te ekspresy od siebie tylko i wyłącznie, mówię o tych ekspresach, różnią się tylko i wyłącznie ym, kolorystyką. Wszystko jest to samo. Podobnie tutaj też jest ta, ten ociekacz jest w plastiku, w tworzywie. Ten ekspres jest używany, powiem Wam już, no, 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 no kilka miesięcy, tak? I zobaczcie, jak wygląda taca. Kompletnie się nie porysowała. Klienci sobie używają ten ekspres, przychodzą sobie do mnie do salonu, mogą się kawki napić. I te wypustki robią robotę. Po prostu się ta taca nie rysuje, bo, bo ta szklaneczka lewituje na tym. Tak wygląda wersja Aluminium Black. Takie ma oznaczenie, tak się nazywa. I zaraz kilka zbliżeń zrobię, to sobie na spokojnie jeszcze raz poglądacie. Chłodziareczka raczej czarna, jeżeli ktoś się zdecyduje na chłodziarkę. O, tak wygląda. A tutaj macie, moi drodzy, oznaczenie modelowe tych ekspres, tych trzech serii, czyli Z dziesięć Dark Inox Aluminium, widzicie, oznaczenie piętnaście trzy sześć osiem. Tutaj mamy wersję Z dziesięć Aluminium Nordic White. No i Z dziesięć Aluminium Black. Te ekspresy od siebie się nie różnią niczym poza kolorystyką, czyli przednie panele mają w aluminium, góra i boki w plastiku, a ta wersja, spójrzcie, to ma odlew cynkowany, widzicie? Czyli ta taca, o której mówiłem, jest ocynkowana i górny panel to jest, to też jest anodyzowany, tak to się fachowo nazywa, w aluminium. Tak to wygląda. A teraz zapraszam jeszcze na chwilkę do takich fajnych zbliżeń tego ekspresu.
I'm sorry if I didn't believe you when you told me about the land of Abyssinia. I've the strangest feeling. Seems I've seen this place before.